Witam Was na naszym cotygodniowym live z moją siostrą Iloną Bajorek, siostry w biznesie. I dzisiaj będziemy sobie mówiły o takim temacie, jakiego jeszcze u nas nie było, wypalenie osobiste i zawodowe. Będziemy mówiły o tym, czym ono jest, czy już się z nim spotkałyśmy, będziemy opowiadały Wam naszą historię. Także jestem przekonana, że będzie to dla Ciebie wartościowy live. Zostań z nami. Dziękuję, że ponownie wybierasz to, żeby rano być z nami na live'ie, zamiast na przykład spać. <laughs> To bardzo miłe. O, cześć Ilona.
Cześć, cześć, dzień dobry, witajcie, hej.
Więc ja chciałabym zacząć tego live'a tak, czy mogłabyś w ogóle powiedzieć, czym jest wypalenie zawodowe, czy też zawodowe i osobiste?
Tak, słuchajcie, ja znalazłam taką bardzo fajną definicję, mega prostą, która myślę, że w punkt oddaje temat wypalenia, z którym możemy się mierzyć, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Wypalenie zawodowe występuje, gdy praca przestaje dawać, słowo klucz, satysfakcję, pracownik przestaje się rozwijać zawodowo, czuje się przepracowany i niezadowolony z wykonywanego zajęcia, które kiedyś sprawiało mu przyjemność. I myślę, że to możemy świetnie też połączyć z wypaleniem osobistym, czyli coś, co nam kiedyś sprawiało przyjemność, przestało nam sprawiać przyjemność i jest takie przepracowanie i brak satysfakcji.
Zgadzam się, w zupełności się zgadzam. Jak tylko o tym mówisz, to od razu widzę siebie sprzed jakiegoś czasu. Wiesz co, ja już o tym chyba też mówiłam kiedyś, ale powiem to jeszcze raz, bo myślę, że to jest takie bardzo ważne, żeby to, no jednak każdy usłyszał, że ja też się z tym zmagałam. Zaraz jeszcze zapytam ciebie, bo wydajesz się być też kobietą, która, wiesz, odnosi sukces, teraz jakby wie, gdzie idzie, wie, w jakim jest miejscu. I chcę też, żebyś ty właśnie powiedziała, czy miałaś kiedyś taki syndrom, ale zacznę od tego, że ja o tym powiem. To ja już mówiłam kilka razy, że ja miałam takie 4 lata w swoim życiu, kiedy byłam na urlopie macierzyńskim w domu, wychowywałam dzieci, jak to mówi część osób, siedziałam w domu z dziećmi, <laughs> ciężko to nazwać siedzeniem. Natomiast miałam takie 4 lata, w których przed tym, wiesz, zanim w ogóle byłam w ciąży, byłam taką kobietą bardzo aktywną, wiedziałam, po co idę, wiedziałam, co chcę robić, wiedziałam, że chcę stylizować sesje zdjęciowe, wiedziałam, że chcę robić zakupy z klientami, dążyłam do tego, chodziłam na różne kursy i czułam taką ogromną adrenalinę każdego dnia i czułam się przeszczęśliwa. I jak pojawiły się u mnie dzieci, czułam się ogromnie szczęśliwa jako mama, czułam, że to jest po prostu spełnienie moich marzeń, że mnie unosi pod po prostu niebo, ale całkowicie oddaliłam tą taką swoją stronę kobiecą i w ogóle zapomniałam i nie chciałam o tym myśleć, dlatego że Ten moment tego urlopu macierzyńskiego był dla mnie takim momentem odpoczynku od stresu, etatu, takich deadline'ów, które miałam, ogromnej presji, więc pomyślałam sobie, okej, przez te 4 lata na pewno się coś jakby zmieni, ja w tej pracy kiedyś wrócę, te 4 lata miną bardzo wolno, ja kiedyś wrócę, na pewno będę miała, nie wiem, inny już team, stanowisko i tak dalej. No i co, 4 lata minęły mi tak, nie wiem kiedy, i wracając do pracy okazało się, że dostaję znowu team, który jest teamem takim stresogennym, z ogromną też presją i pomyślałam sobie, no kurczę, 4 lata minęły, ja jestem starsza, mam dzieci, mam właściwie wszystko to, co chciałam, natomiast praca dalej generuje u mnie stres i ciągle czuję takie, wtedy nie wiem, czy to było takie dokładne wypalenie zawodowe, ale na pewno takie niezadowolenie z życia do końca, z tego, gdzie jestem, takie nieszczęście, szczęście jako mama, a nieszczęście jako kobieta. I było to dla mnie bardzo przykre. I pomyślałam sobie, dobra, biorę to, trudno, po prostu tak mam żyć. Mam taki etat z takim stresem, po prostu mam wstawać rano, jakoś, wiesz, iść do tej pracy, jakby zmuszać się, potem wracać, no i trudno, jakoś te kolejne 30 lat przeżyję. A potem tak sobie pomyślałam, what? Wiesz, chcę przez kolejne 30 lat tak jakby się męczyć, być taka niezadowolona i czułam, że brakuje mi tej takiej właśnie adrenaliny, którą miałam kiedyś. I sobie pomyślałam, w czym ja mogę ją znaleźć, no nie? I potem ta właśnie decyzja, też ciągle o tym mówię, najpierw obserwacja ciebie, która się właśnie rozwijasz i tak dalej, jako żona, jako kobieta, jako mama, jako bizneswoman, pomyślałam sobie, no przecież skoro ty tak możesz, masz dwójkę dzieci, małych dzieci, ja też tak mogę. I zaczęłam z tą decyzją tak jakby obcować, podjęłam ją i to właściwie był ten moment, który jakby zmienił wszystko, bo przewartościowało mi się wszystko w głowie, znowu poczułam się, że jestem taką kobietą, która jakby tą taką swoją stronę, wiesz, bizneswoman może odkrywać. Nie tylko jestem szczęśliwa jako mama, mogę mówić, że mam swój biznes, że buduję swoją markę osobistą na Instagramie i no był to taki przełom, kiedy naprawdę poczułam, że taka adrenalina sprzed tych 4 lat i takie ogromne jakby szczęście po prostu zawodowe do mnie zaczyna wracać i że biorę wszystko w swoje ręce, więc naprawdę ten moment, kiedy sobie zaczęłam zdawać, ten moment, w którym machnęłam ręką i powiedziałam, a dobra, niech się dzieje, co się ma dziać, był straszny, bo tak jakby poddałam się całkowicie i oddałam swój los w ręce, wiesz, właściwie nie wiem czego, po prostu losu chyba i tego, co się będzie działo samo. Ale potem w końcu poczułam jakoś, nie wiem dlaczego, może przez właśnie obserwację ciebie, czy Może już przez to, że miałam tego po prostu dosyć, poczułam jednak, że ja muszę wziąć sprawy w swoje ręce i wzięłam. No i właśnie, czy ty miałaś też takie coś na swojej ścieżce kariery? Czy czułaś kiedykolwiek takie wypalenie zawodowe, czy może osobiste?
Tak, też coś takiego miałam i wiesz co, zanim to opowiem, to chciałabym nawiązać jeszcze do Twoich słów i tego, co słyszę często od kobiet w kontekście właśnie wypalenia zawodowego, że nawet jeżeli człowiek wie, że jest w takim miejscu, to pojawia się w głowie coś takiego, no dobrze, ale chcę coś zmienić, tylko wiesz, brakuje mi czasu i brakuje mi odwagi, żeby coś zmienić.
Mhm. Mhm.
I są takie sytuacje, kiedy my coś zmieniamy pod wpływem już desperacji, wiesz, stajemy już totalnie pod ścianą i myślimy sobie, tak jak powiedziałaś, że dobra, jakby walić to, zobaczymy, co będzie i tak dalej, zmieniam.
Mhm. Mhm.
Czasami zmieniamy pod wpływem inspiracji, ale ta zmiana pod wpływem inspiracji jest rzadziej niż ta zmiana pod wpływem desperacji. I ja zachęcam do tego, żeby nie czekać na ten taki drastyczny krok, bo zobacz, jeśli chodzi o czas, ty też przed dołączeniem do Forever, przed startem tej współpracy, która mam poczucie tak Cię obudziła, Ty często o tym mówisz, że zaczęłaś zupełnie inaczej się czuć, inne projekty robić, zaczęłaś po prostu spełniać się zawodowo i też osobiście jakby czujesz się dużo lepiej i Ty też jesteś osobą, która jest bardzo zajęta, która, wiesz, no po prostu ma dzieci, ma pracę i ma dużo obowiązków i nie narzekasz nigdy na nudę, ale chodzi o to, że jeżeli my nic nie zmienimy z naszym czasem, z naszą organizacją swojego dnia, to nic się nie zmieni.
Tak.
I chodzi o takie przeorganizowanie się i znalezienie sobie chwili, to jest dosłownie pół godziny, godzina dziennie, nawet podzielona na takie kawałki czasu w ciągu dnia, które spowoduje, że my coś zaczniemy inaczej robić, uczyć się czegoś nowego, otaczać się właśnie innymi ludźmi, wiesz, wdrażać w praktyce coś nowego, bo chodzi o tą zmianę, żeby dać sobie przyzwolenie, a nie tak jakby ściskać ten kalendarz, nie, w ogóle nie mam czasu, nie pozwolę na to, tylko jakby przyjrzeć się mu, dobra, ale te 15 minut przecież nie zabije mnie, a mogę zrezygnować z czegoś, co mi do tej pory nie dawało szczęścia, nie dawało tej satysfakcji, przerwać to błędne koło i zacząć tak jakby żyć na nowo i dać sobie taki, wiesz, taką możliwość w ogóle.
Mhm. No tak. Mhm.
I jak ktoś mi mówi, że ale ja nie mam czasu, to ja zachęcam, kochani, do tego, sama kiedyś to zrobiłam, żeby sobie wziąć telefon i sprawdzić w telefonie, ile czasu spędzamy na różnych aplikacjach. I to bardzo otwiera oczy, bo nagle się okazuje, że ja nie pracuję online, ja nie mam biznesu online, ja nie zarabiam na Instagramie, ale ja na Instagramie spędzam, nie wiem, 2 godziny, 3 godziny, łącznie na telefonie, 8 godzin, 7 godzin, 6 godzin i nagle się okazuje, co w ogóle, gdzie jest ten cały mój czas? Ja przecież mówiłam, że nie mam czasu. A tu chodzi właśnie o to, żeby zacząć spędzać go produktywnie, żeby ten czas nam dawał tą satysfakcję i to zadowolenie. I wyrwijmy się z tych takich błędnych kół, z tych schematów. I tak samo kwestia odwagi. Jakby czym jest odwaga? Odwaga jest działanie pomimo strachu, czekanie, aż ten strach jakby minie, bo ja się boję i no nie mam takiej odwagi, czuję, wiesz, ścisk żołądka, nie zrobię tego. Ale nie zaczniesz być kobietą odważną i nie zaczniesz być kobietą, która jest usatysfakcjonowana z tego, że się spełnia, że się rozwija, że osiąga swoje cele, jeśli nie zaczniesz, jeśli nie postawisz tej nogi i tego kroku na tym takim gruncie strachu, jeśli się z tym nie zmierzysz.
nic się nie wydarzy. I mi chodzi o takie małe kroki, bo rzeczywiście ogromne kroki powodują, że my wchodzimy w taką sferę paniki zamiast w sferę rozwoju i żeby tą strefę komfortu poszerzać takimi małymi krokami.
Mhm.
I to naprawdę mogą być małe kroki.
Mhm.
No ale właśnie, chyba że chcesz coś powiedzieć, no?
Wiesz co, mogę tylko ci jeszcze przerwać na sekundkę, bo jak tak właśnie mówisz o tym wszystkim, to faktycznie taki mój, ty pewnie wiesz i pamiętasz o tym, że moja pierwsza myśl, kiedy ty pojawiłaś się w tym biznesie, to była taka, ja? Przecież ja nie mam na to czasu. I strasznie na początku ciężko było mi tak sobie pomyśleć, że gdzie ja jeszcze miałabym coś, wiesz, wcisnąć powiedzmy. A potem pomyślałam sobie, właśnie wzięłam sobie telefon, zrobiłam ten raport, zobaczyłam, ile czasu spędzam na scrollowaniu, wtedy jeszcze nie prowadziłam swojego konta, nie wróciłam do tego i pomyślałam sobie, że no może by to jednak, skoro mam te 4 godziny dziennie, naprawdę z ręką na sercu nie wiedziałam, skąd je brałam. I pomyślałam sobie, że może by właśnie to przekuć w coś takiego produktywnego. I pamiętam też, że też mówiłam o tym kiedyś, że poszłam sobie zrobić biorezonans i tam ta pani, która go prowadzi, pyta mi się, czy ma pani czas na trening. Ja tak sobie pomyślałam, Boże, oszalała ta baba, na trening? Chyba po prostu spadła, nie wiem, z drzewa. Mówię, nie. I ona, wiesz, tak na mnie się spojrzała i tak, wiesz, jakby tyle, bez żadnego komentarza. I widziałam takie coś, że wiesz, że ona jakby nie chciała mi tego mówić, ale że to jest wszystko kwestia właśnie organizacji, taka kwestia, wiesz, no subiektywna trochę, jak ty do tego wszystkiego podejdziesz. No i tak, wiesz, dałam sobie czas właśnie, to co ty mówisz, metoda małych kroków. Dałam sobie może tam miesiąc, dwa, trzy, poszłam sobie na pierwszy trening, poszłam sobie potem na drugi, znalazłam miejsce, które jest bardzo blisko mojego domu, które nie zajmuje mi, wiesz, czasu, jakby jeszcze nie biorę dodatkowo na dojazd. I jednak znalazłam ten czas, chociaż 2 razy w tygodniu. I to też, co ja mówię, że podjęłam tą decyzję, że dołączam do firmy, to też nie była taka decyzja, że o, dzień, dobra, dołączam, wiem, że to robię, tylko bardzo małymi krokami. My wiemy, ile my ze sobą musiałyśmy jakby rozmawiać, ile ja musiałam w głowie też przepracować, no nie? I tylko to chciałam właśnie dodać.
Mhm. Tak, tak, mimo że czasami to jest takie, wiesz, wkurzające, jak ktoś mówi, że co, kwestia organizacji, wiesz, w ogóle, co ty do mnie mówisz, no nie?
Mhm.
Ale rzeczywiście tak jest i ja zauważyłam, że właśnie mi dużo czasu uciekało na takim scrollowaniu, na takich aktywnościach, wiesz, które mi zupełnie nic nie dawały, a jak przestałam to robić, to nagle właśnie znalazł się czas na to, żeby wyjść na 15 minut pobiegać.
Mhm. Oj tak,
I to jest, wiesz, 15 minut, 20 minut, co to jest?
dokładnie.
A te 15 minut na telefonie, to nagle się łapiemy, że to mija tak i tego nie ma.
No.
Więc rzeczywiście to jest,
Polecam wszystkim tą taką właśnie rolkę, którą ty zrobiłaś kiedyś. Ja tą rolkę pamiętam do dzisiaj, bo ona była też takim dla mnie tak, otworzeniem oczu, bo jak zrobiłaś tą rolkę, no polecam po prostu wszystkim wejść na twój profil, jak zrobiłaś tą rolkę, pomyślałam sobie, o Jezu, to chyba trochę o mnie, czy ona nagrała filmik o mnie.
ona jest przypięta, tak, w rolkach ją mam, no.
No.
Mhm. Tak, możemy się w tym odnaleźć. Ta rolka jest jakby, jak się wejdzie w te zakładki rolki u mnie, to ona jest przypięta u góry odnośnie Instagrama, TikToków i tych innych rzeczy, gdzie spędzamy mnóstwo czasu. Ale jeszcze wracając do tematu wypalenia takiego zawodowego, myślę, że też wypalenie osobiste jest ciekawym tematem. Wypalenie zawodowe, wiesz co, u mnie mam poczucie, że było w takich dwóch momentach, dwóch sytuacjach, takie coś mi się zrodziło, że już brak takiej satysfakcji, chociaż bardziej doskwierało mi na etapie własnej działalności gospodarczej, bo tam rzeczywiście było przepracowanie, już brak satysfakcji, poczucie takie, że trochę stoję w miejscu, trochę, wiesz, walę głową w ścianę i jakby no coś jest nie tak. I w momencie, kiedy ja właśnie prowadziłam jednoosobową działalność gospodarczą, jestem trenerem mentalnym, prowadziłam sesje indywidualne, treningi indywidualne z klientami, grupowe, natomiast ja miałam przepełniony kalendarz klientami i może się wydawać, że super ekstra, super ekstra, tylko że w pewnym momencie zdałam sobie z tego sprawę, ale przecież ja nie tego chciałam, w sensie chcę mieć jakby, wiesz, dużo, żeby się działo, chcę się rozwijać, chcę dużo zarabiać, chcę mieć taką, wiesz, poczucie, że kurczę, robię super robotę, ale ten model biznesowy przestał mi dawać zupełnie radość. Ja stwierdziłam, że ja chcę mieć biznes, który pozwoli mi na skalowanie, gdzie ja będę mogła zarabiać, kiedy ja śpię, kiedy ja jestem z dziećmi, a nie tylko wtedy, kiedy pracuję. No bo jeżeli tak jest, że ja zarabiam, kiedy pracuję, no to co, ja muszę być cały czas w pracy tak naprawdę i tylko wtedy zarabiam. Ja mając działalność gospodarczą nie mogłam sobie pozwolić na urlop, bo wtedy nie zarabiałam, miałam później ścisk w kalendarzu, jeszcze więcej obowiązków, nikt za mnie tego nie wykonał. Mając działalność gospodarczą taką jednoosobową, musiałam wszystko zrobić sama, wiesz, od po prostu wymyślenia produktów, po wdrożenie, po obsługę posprzedażową, promocję marki, to wszystko zajmowało ogromną ilość czasu. I nie chcę nikomu obrzydzać własnej działalności gospodarczej, nie o to chodzi, bo uważam, że to jest piękna sprawa, sama z tego nie zrezygnowałam, ale chodzi też o to, żeby obserwować sobie, w jakim kierunku idziemy i wiesz, często o tym mówię, że coś, co mi sprawiało radość, nie wiem, rok temu już mi może nie sprawiać i dajmy sobie do tego prawo i ja zakładając firmę i przez pierwszy rok ja tak funkcjonowałam, dla mnie to było super, ale później ja zaczęłam zauważać, że kurczę, hej, mi to już nie odpowiada, bo ja nagle się zorientowałam, że ja nie chcę spędzać popołudnia w firmie i pracować w swojej firmie, ja wolę spędzać ten czas z dziećmi, bo dzieci są małe, nigdy już takie małe nie będą, one rosną, ja chcę je usypiać, ja chcę, wiesz, weekendy z nimi spędzać i chcę się przeorganizować. I ja nie mówię, że ja dzisiaj, wiesz, turbo mało pracuję, nie wiem, godzinę dziennie czy coś, ale chodzi o to, że ja to zmieniam i teraz ja już nie pracuję w swojej firmie, tylko ja zaczęłam mądrze inwestować swój czas i po prostu skalować swoje działania. I to był właśnie taki moment, który mi pokazał, że ja chcę jakieś zmiany i wiesz, to wtedy dopiero ja się otworzyłam na zmianę, bo jak prowadziłam na początku firmę, powiedzmy sobie przez 2 lata, teraz będę miała 4 lata tej tradycyjnej działalności gospodarczej i jak przez 2 lata ktoś się do mnie odzywał właśnie z marketingu sieciowego, to ja w ogóle, wiesz, człowieku, nie chcę, ja tu prowadzę swój biznes, wiesz, ja w ogóle nie mam na to czasu, ja nie chcę jakiejś nachalnej sprzedaży, wciskania komuś czegoś, takie miałam pojęcia o tym. I dopiero się otworzyłam w momencie, kiedy zobaczyłam, że kurczę, no jednak chcę zmienić ten model biznesowy swój, jednak nie chcę stać tylko na jednej nodze finansowej, tylko na co najmniej dwóch. I wtedy właśnie był czas, kiedy ja mocno śledziłam na Instagramie Aloesowe Petardy, i to, jak działają w Forever. I to mi otworzyło oczy, bo zobaczyłam, że hej, te kobiety w 3 latach osiągają 50 tysięcy złotych miesięcznie przypływów.
Mhm.
I sobie myślę, kurczę, fajnie, fajnie mieć taki biznes, że idziesz z telefonem gdzie chcesz i po prostu masz ten biznes w telefonie.
Mhm.
I nieważne, co się dzieje, ty po prostu jesteś totalnie elastyczna, czy pracujesz z domu z dziećmi, czy masz jeszcze etat, czy masz własną firmę. Mi się to zaczęło podobać i zaczęłam się temu przysłuchiwać.
Mhm.
No i to był taki moment, gdzie się na to otworzyłam i nagle się dowiedziałam, że kurczę, jednak marketing sieciowy to jest coś innego niż jakieś wciskanie komuś czegoś, niż jakaś nachalna sprzedaż, niż jakieś chodzenie z katalogami, że jednak ten biznes może wyglądać inaczej.
Mhm. No dokładnie, ale wiesz co, pamiętam ten dzień, w którym powiedziałaś mi, że ty dołączasz do właśnie biznesu Forever i taka moja pierwsza myśl, nie wiem, czy ty to w ogóle pamiętasz, to była taka, Jezu, oszalała, nawet nie wiem, czy ja ci o tym wtedy powiedziałam, ale to było takie po prostu oszalała, co ona robi, ale dobra, mówię, łe, ja tego nie robię w ogóle, nie chcę nawet, wiesz, myśleć, co ona tam będzie robiła. No i ty nam tak, wiesz, troszkę nas tak bodźcowałaś, w sensie, że mówiłaś nam coraz więcej, coraz więcej i to właśnie była też taka metoda małych kroków, że nie podeszłaś do mnie od razu, nie powiedziałaś, Jezu, będę robiła to i to i to, zarobię miliony, takie wiesz, wow, tylko małymi krokami. I ja też małymi krokami obserwowałam cię, jak ty wzrastasz z miesiąca na miesiąc i to też było super, że obserwowałam takie twoje tempo, które sobie jakby sama właśnie obrałaś i może ten twój pierwszy rok czy miesiąc twojej działalności Forever był dla mnie miesiącem czy rokiem, w którym ja zupełnie nie czułam się na to gotowa. I przez cały czas mówiłam nie. Ale minął twój rok, minął również mój rok, zmieniło się moje życie i ja pracując w korporacji, nadal w teamie, który generował stres, pomyślałam sobie właśnie, a może by coś zmienić, a może to będzie dobry czas, kiedy ja wrócę i na właśnie Instagram i zrobię coś takiego dla siebie pod kątem biznesowym, więc przyznaję, że to jest tak, że ten dany czas dla kogoś, który jest, wiesz, perfekcyjny na jakby start jakiejś działalności, dla kogoś innego może być zupełnie, wiesz, totalnie jakby nie ten czas teraz, ale też uważam, że nie ma co się zamykać na pewne możliwości. Właśnie to, co ty powiedziałaś, że za pewien czas się twoje życie całkowicie jakby zmieniło i jednak sama do tego dojrzałaś, że może to będzie ten moment, no nie?
Tak, i wiesz co, też sobie myślę o takiej kwestii, że często boimy się właśnie zrobić ten krok, bo boimy się, że ej, ja teraz nie mam takich zasobów, że zobacz, ja jestem wypalona zawodowo, nie mam czasu, jestem przepracowana, nie wiem, może nie mam też jakoś kasy na to wszystko i jakby mamy takie wyobrażenie o tym właśnie, że nie wiem, tutaj trzeba mieć mnóstwo czasu, w ogóle jakichś inwestycji, których nie trzeba, ale dobra.
Mhm.
I chodzi o to, że właśnie zmień coś, żeby się zmieniły twoje zasoby, czyli żebyś odzyskała energię, żebyś odzyskała czas, żebyś zaczęła zarabiać więcej, żebyś w ogóle była inną osobą i miała tą satysfakcję i miała właśnie coś nowego. Ty nie wiesz, co ci przyniesie to Forever. Ja kiedyś pamiętam słowa mojej z kolei sponsorki, Asi Kazimierz, czyli osoby, od której ja się uczyłam. Asia powiedziała, często tak mówiła do ludzi, że otwórz się na to, nie wiesz, co ci to przyniesie. Jakby nie wiesz, czy Forever ci przyniesie właśnie tutaj jakby taki rozwój tego biznesu Forever, że poczujesz, że kurczę, to jest to, będziesz świetnie się rozwijać, czy nagle poczujesz się inaczej i bardziej odważnie i ty zmienisz swoją firmę, znaczy zmienisz swój etat, firmę, w której pracowałaś, bo poczujesz się na tyle silna i zmienisz tę firmę i nie będziesz już wypalona przez swoją firmę, tak? Albo na przykład zbudujesz swoją pewność siebie, nagle zaczniesz się inaczej komunikować, bo my się tutaj tej komunikacji uczymy i zaczniesz inaczej rozmawiać z mężem i twój związek się zmieni. Wiesz, nagle zaczniesz być szczęśliwsza, zaczniesz się rozwijać i dzieci zobaczą zmianę w tobie. I to mi tak bardzo otwierało oczy, że otwórz się na to, bo ty nie wiesz, co ci to przyniesie i nie zakładaj, że wiesz, bo każda z nas, mam wrażenie, że tutaj okej, pewne rzeczy sobie tak jakby, nie chcę powiedzieć zakładała, oczekiwała, że na przykład ja oczekiwałam, że to mi da pieniądze, po które tutaj, wiesz, dołączyłam, że to mi da ten rozwój, że się będę uczyć i od kobiet, które już są bardzo skuteczne, które mają pewność siebie mega. I ja stwierdziłam, że ja chcę się otaczać takimi ludźmi, bo ja chcę też tego więcej. Ale to, o czym ja w ogóle nie pomyślałam, co mnie pozytywnie zaskoczyło, chociaż może jak to powiem, to pomyślicie sobie, że w ogóle what, przecież to jest oczywistość. Kwestia zdrowia. Wiesz, przecież to jest firma działająca w branży zdrowia i urody. I czy ty wiesz, że ja w ogóle nie brałam pod uwagę tej kwestii, że się zmieni moje zdrowie, moja uroda, a dzisiaj ja jestem osobą, która się pozbyła migren, pozbyłam się suchości skóry głowy, która mi bardzo doskwierała. I jeszcze, wiesz, mogę mówić tutaj o innych kwestiach, ale to może część na live'a jakiegoś o produktach, więc to są takie rzeczy, które ja odzyskałam, którymi się dzisiaj cieszę, wiesz, większa energia, ja zupełnie inaczej się odżywiam, zupełnie inaczej teraz traktuję aktywność fizyczną. Ja miałam wcześniej w głowie takie myśli, że nie, ja jestem taką osobą, która w sumie nigdy jakoś tak specjalnie, wiesz, sportów nie uprawiała i tak dalej, chociaż sobie później przypomniałam, że kurczę, ja bieganie uwielbiałam. U mnie się to, wiesz, na przestrzeni lat jakby zatarło, ale jakby niech mi nikt nie wmawia, że jestem jakąś osobą i nie daję etykiet, bo ja mogę być kim ja chcę. Ja mogę dzisiaj nawet, jeżeli nigdy nie biegałaś, możesz dzisiaj stwierdzić, że jestem taką osobą, która biega i wybierz swoją tożsamość, wybierz to, kim chcesz być i po prostu zacznij to robić. Jak myślałeś, że ja nigdy nie byłam przedsiębiorcza, więc co ja tu będę jakiś biznes rozwijać? No i co z tego? Wybierz tożsamość osoby, która ma ten biznes, więc potrzebujesz zacząć, żeby się stać taką osobą.
Dokładnie tak, mega, mega słowa i to też, co powiedziałaś na samym końcu, że ktoś może myśleć, że nie jest na tyle przedsiębiorczy, żeby zacząć. Wiesz, ja też nie miałam takiej nutki przedsiębiorczości, ja też się wszystkiego uczę cały czas, albo na przykład ktoś myśli, przecież on nie potrafi takiego live'a prowadzić, albo nie potrafi nagrać rolki, ale zobaczcie sobie, jak wyglądał mój właśnie Instagram 4 lata temu, 5 lat temu. Ja też zrobiłam pierwszego live'a, ja też zrobiłam pierwszą rolkę. Ty na pewno pamiętasz, kiedy wróciłam po tej mojej długiej przerwie tworzyć znowu swój profil na Instagramie i zapytałam się ciebie, mówię, ej, co to są w ogóle te rolki, jak się je tworzy? I ty mi tam pokazywałaś krok po kroku. Ja moją pierwszą rolkę po prostu wrzucałam, wiesz, z palcem, który mi się na maksa
A zacznijmy teraz jeszcze to, że ty dzisiaj wymiatasz bardziej w rolkach niż ja.
Właśnie chciałam to powiedzieć tak, no troszkę może mało skromnie, ale czuję, że teraz naprawdę nauczyłam się montażu rolek i ktoś może, wiesz, pomyśleć, gdzie ona ma na to czas, albo wiesz, po co ona to robi, ale Słuchaj, wiesz, jaki to jest dla mnie rozwój? Nauczyłam się Canvy. Ty jak mówiłaś dla mnie, tam już mówiłaś do mnie, pracuję na Canvie, myślałam sobie, Jezu, nigdy tego nie ogarnę. Teraz w CV wpisuję sobie, że ogarniam Canvę, aplikację do montażu filmów. Hello, naprawdę. To jest dla mnie taki rozwój. Ktoś może właśnie, wiesz, powiedzieć, jakieś takie głupoty nagrywa rolki, ale wiecie, jak ja się czuję po prostu zajebiście z tym. Wiecie, jak ja się rozwinęłam, ile ja potrafię zrobić takich jakby no manualnych rzeczy w tych filmach, takich jakby, wiecie, różnych fajnych przejść. I to naprawdę otwiera taką drogę kreatywną i daje taki upust, jak czujesz taki, że masz dużo stresu, czy jak wiesz, dużo się dzieje w domu, czy po prostu masz taki czas, taką swoją pasję, coś dla siebie i skąd też masz wiedzieć, czy live będzie fajny dla ciebie? Ile dziewczyn mówiło, że nie będzie robiło live'ów, że to nie jest dla nich, a ile dziewczyn teraz aż się trzęsie, żeby live'a zrobić. To jest właśnie niesamowite dla mnie w tym wszystkim, że zanim podejmiesz decyzję, skąd masz wiedzieć, czy to jest dla ciebie, czy nie, czy się w tym sprawdzisz, czy nie. Ja też kiedyś nie wiedziałam, ja też się wszystkiego uczę krok po kroku każdego dnia, no nie? I wiesz co, tak jeszcze mówiłaś, bo ty tak ładnie nazwałaś to, że ty miałaś takie wypalenie zawodowe. I tak w sumie jeszcze mówimy o tym wypaleniu właśnie osobistym i to, co ja powiedziałam na początku, że nie czułam się szczęśliwa jako kobieta, ale szczęśliwa jako mama, to teraz w trakcie naszego live'a zdałam sobie sprawę, że przecież to było moje wypalenie osobiste. Właśnie to, że po prostu jako ja gdzieś tam w środku zatraciłam się, odłożyłam całkowicie jakieś swoje cele, marzenia, byłam po prostu mamą, czy może aż mamą, oddałam jakby całą siebie dzieciom, domowi, mężowi, ale w ogóle jakby nie pracowałam nad taką swoją stroną kobiecą, pewnością siebie, po prostu nade mną, nad moimi celami. I to było u mnie takie wypalenie osobiste. I to powodowało naprawdę, że te 4 lata były dla mnie jednocześnie bardzo szczęśliwe, ale też nieszczęśliwe. Może to tak dziwnie brzmi, ale jestem przekonana, że jest tu jakaś kobieta, w sensie wolałabym, żeby jej nie było, ale no jestem po prostu przekonana, że są, bo takie coś się zdarza i takie coś też słyszę od kobiet wokół mnie, że po prostu na przykład jak często rozmawiamy też o, wiesz, ubraniach, o tym, co mogą nosić na co dzień, to właśnie mówią, ej, doradź mi, co ja mogę jako mama nosić, bo przed ciążą, przed tym jak miałam dzieci, ubierałam się świetnie, czułam się świetnie, dbałam o siebie.
Mhm.
Nagle potem pojawiły się dzieci, ja nie mam na to czasu, ja czuję, że gdzieś tam straciłam sens tego i to jest też w pewnym takim sensie też wypalenie takie, wiesz, osobiste, nie wiem, czy takie, czy jest takie jakby wypalenie, nie wiem, z wyglądu, czy takie, wiesz, ale jest też coś takiego, no nie, że to można przełożyć na wiele różnych aspektów w życiu.
Dokładnie tak. I zobacz, za każdym razem, nieważne o jakim wypaleniu mówimy, w jakiej sytuacji, to jednak, żeby coś się zmieniło, potrzebujemy coś zmienić. I myślę, że to jest taka, wiesz, kwintesencja całego live'a, że nic się samo jakby nie zmieni, nie wydarzy. Pewne decyzje, wybory doprowadziły nas do miejsca, w którym jesteśmy. I też jeśli chodzi o wypalenie takie osobiste, ja myślę, że zobacz, powiedziałaś o tym, Jak to odczuwałaś. Myślę, że często jest tak, że my jako kobiety właśnie bardzo się poświęcamy innym i zapominamy w tym wszystkim o sobie. I macierzyństwo, myślę, jest takim kluczowym momentem, że możemy się w tym obudzić i przypomnieć sobie, że kurczę, ja też mam swoje potrzeby, ja też zasługuję na to, żeby o siebie zadbać.
Bardzo. Mhm.
I w momencie, kiedy my to zaczynamy zmieniać, dostrzegać siebie i zaczynamy właśnie też dla siebie zachowywać jakąś tam część tego czasu czy pieniędzy, inwestować też w siebie, to zaczynamy się wtedy dopiero inaczej czuć. I często to jest, wiesz co, obszyte takim strachem, że ja się boję na przykład dać sobie, nie wiem, przyjemność, zainwestować w siebie, bo mamy z tym takie wyrzuty sumienia związane, że no ale jak, ja powinnam, nie wiem, pracować, zajmować się dziećmi, to przecież daje rezultaty, a nie jakieś przyjemności.
Mhm. Mhm.
A ostatnio usłyszałam takie mocne zdanie, że to przyjemność rodzi bogactwo. I żeby się otworzyć na przyjemności dla siebie, przyjemność rodzi bogactwo, a osoby, które żyją w takim kołowrotku, nie dają sobie właśnie takich przyjemności, tylko wiesz, ciągle, że ja muszę więcej, muszę więcej, jestem przepracowana, to rodzi biedę i to rodzi takie coś, że my właśnie się wypalamy, my nie mamy takiej satysfakcji, a dopiero pomyśl sobie o takiej osobie, nie wiem, o królowej, jak sobie ją wyobrażamy, nie wiem, z filmów, z książek, to kojarzy nam się właśnie z bogactwem i z przyjemnością. Nie bez powodu.
Mhm.
I tak samo osoby ogólnie zamożne też nam się kojarzą z tym, że przecież one mają czas na przyjemności i mają czas na robienie pieniędzy, na zarabianie, na zarządzanie pieniędzmi, na robienie bogactwa. Więc to jest mega, mega przełomowe. Ja Was chcę z tym zostawić, żeby otworzyć się na zmianę i żeby zacząć myśleć po prostu w inny sposób, bo nigdy nie wiesz, do czego Cię to zaprowadzi i żeby coś, czego się najbardziej boisz, tam jest ta furtka do zmiany. Tam jest ta furtka do zmiany i żeby nie brać tego tylko jako takie hasło z rozwoju osobistego, tylko zacznij to realnie zauważać u siebie i pójdź w to raz i zobaczysz, co się wydarzy, czyli to, czego się najbardziej boisz. Może to jest dla ciebie właśnie to, że się boisz zainwestować w siebie, pójść, nie wiem, na masaż, odprężyć się, dać sobie spokojny wieczór. Może się boisz właśnie biznes rozpocząć, bo niby chcesz, ale jest to dla ciebie strach. Jakby pójdź w to, w co się boisz, bo tam jest dla ciebie największy, największy rozwój.
Amen. Zgadzam się ze wszystkim, co powiedziałaś. Piękne zakończenie naszego live'a. Nie będę już tutaj dodawała nic więcej, żeby...
Ja jeszcze pozdrawiam Marlenę, która jest z nami i tutaj zawsze po prostu cudownie się udziela w komentarzach.
Ja też.
Bardzo się cieszymy, Marlena, że jesteś.
Dokładnie tak. No to co? Dziękuję Ci bardzo, że byłaś, a dla Was dziękuję Wam również bardzo, że byliście z nami, że wybraliście ten poranek, żeby go spędzić z nami. Jeżeli czujecie, że ten temat jest taki Wam bliski, że to, co my mówimy, jest dla Was bliskie, że chciałybyście, czy może chciałbyś, jeżeli to jest jakiś mężczyzna, po prostu poznać, może pójść w troszkę innym kierunku, dać sobie szansę. Czemu się z tego tak śmiejesz? Może nas oglądał jakiś mężczyzna i nagle, wiesz, zaraz napisze dziewczyny, idę w to i w to.
Liczę na to.
Jezu, już piszę, już piszę.
Jeżeli, widzisz, teraz mnie całkowicie wybiłaś z rytmu. Jeżeli czujesz, że ten temat, o którym właśnie mówiłyśmy, ci jest bliski, jeżeli chciałabyś coś w swoim życiu zmienić, dać sobie szansę, zobaczyć, jakby przestać czekać, podejść do tego życia odważnie, zobaczyć, czy to będzie dla ciebie, po prostu się do nas odezwij. Nawet jeżeli jesteś mężczyzną.
Będzie fajnie. Mi się już fajna głupawka włącza, fajny humor, ale myślę, że to też fajnie pokazuje, że jakby tutaj nie chodzi tylko o spinanie się i jakby robienie mega poważnych rzeczy, chodzi też o to, żeby w tym wszystkim mieć fun, radość z tego, żeby dobrze się czuć, dobrze się bawić, bo po prostu to też nas prowadzi do takiej satysfakcji i też bogactwa, więc przyjemność rodzi bogactwo. Dzięki bardzo za dzisiaj.
Wiadomka, jeszcze tylko chciałam zobaczyć, czy mi takie serduszko wyjdzie, które tutaj czasem, nie wiem jak to robią niektóre osoby, że te piękne takie sugerujesz, że twój kciuk jest lepszy niż mój?
Może...
Zaraz się przekonamy. <laughs> Żaden. O, widzisz, a ja tak.
Ej, nie, no to też muszę. Może się coś uda. Chyba że tylko osoba, która prowadzi, ma jakąś magiczną moc.
Niemożliwe. Tylko ta, która ma jakieś piękne dłonie.
Tylko teraz robisz jakiegoś ptaka. <laughs> O, wyszło.
A nie mówiłam, że mam idealne dłonie, a to wszystko po kremie z Forever. <laughs> No ale troszkę jest w tym prawdy, jak chcesz się dowiedzieć, czego używam, napisz, napisz. Dobra, do zobaczenia, dziękuję, że byliście z nami.
Pa, pa.